No może tutaj nawiążę trochę tak inaczej, ale ja na przykład Charlie Kirka w ogóle przed jego śmiercią nie znałem totalnie. I tutaj jego śmierć była takim momentem, w którym ja w ogóle poznałem tego człowieka.
Ale dowiedziałeś się o tym poprzez właśnie ten spread informacyjny.
Spread informacyjny, akurat tutaj, no tak, no i też atencja, tak?
Mhm. Szum, no. Mhm.
Szum, szum mediowy i szum w social mediach totalny.
No tak. No tak, bo od razu te, te nagrania z, z, z tego zamachu od razu się rozniosły w internecie, nie ma takiej cenzury na przykład na X, gdzie te, gdzie te takie nagrania mogą się roznosić automatycznie i tak dalej. Niestety, ale degeni na przykład na Solanie wypompowali token Justice for Charlie Kirk na miliony dolarów. Ale to jest właśnie, tego nie jesteśmy w stanie zablokować i tak dalej, po prostu, że, że a to też jest atencja, nie?
W stanie zatrzymać, tak, tak, tak.
To było często wypompowane przez właśnie boty, które sczytują mindshare, czyli tak jakby taką właśnie atencję w internecie, jakiś buzz w sieci, ile jest wzmianek i tak dalej, ile wpisów na Xie. Jak coś po prostu viralowo się roznosi, to boty automatycznie widzą to i automatycznie skupują tokeny, które są właśnie na, na Pump dot funie.
Wow.
I to jest coś, co jest czymś nowym.
Wow. Szok.